Motodziennik wspiera platforma samochody.pl, portal z ogłoszeniami motoryzacyjnymi, na którym możemy kupić lub sprzedać auto nowe bądź używane.
Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Jest to kolejny elektryczny Hyundai, tym razem jest to IONIQ z cyfrą 5, więc ten mniejszy, lżejszy, tańszy, ale ani on mały, ani on lekki, ani on tani. O tym wszystkim opowiem Państwu za chwileczkę. Na początek małe sprostowanie. Dziękuję Państwu za czujność. Machnąłem się w ostatnim teście MG HS. No pomijam to, że mi się ciągle ten HS z ZS-em myli, ale to już po prostu mój mózg jest tak skonstruowany, że pewnych rzeczy nie wyłapuje. Za to nie można ze mną grać w karty, bo potrafię do dwóch talii zliczyć. Natomiast tam wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że mamy tam wtrysk bezpośredni. Natomiast w jednej ze specyfikacji, w sumie wydawało mi się, że uzupełnianej przez dystrybutora, przez producenta, była informacja, że to jest wtrysk wielopunktowy, tego się trzymałem. Tak naprawdę jest tam wtrysk bezpośredni. Prostuję, bardzo przepraszam, dziękuję za wyrozumiałość i przechodzimy do Hyundai'a Ioniqa z cyfrą 5. Tak ten samochód wygląda. I może zacznijmy od specyfikacji. To jest samochód, który w aktualnych cennikach, bo przed chwileczką dosłownie <laughs> sprawdzałem, bo to się podobno wszystko bardzo szybko zmienia, kosztuje w jednym miejscu od 204 tysięcy złotych, w drugim miejscu od 213 tysięcy. Natomiast to jest wersja za 240 tysięcy złotych, uwaga, w promocji, po przecenie. 240 tysięcy złotych. Auto jest z jednym tylko silnikiem, czyli napędzana jest oś z tyłu. Silnik ten ma 230 koni, w najsłabszej wersji jest to chyba około 170 koni. W najsłabszej wersji jest też mniejszy akumulator, on ma 58 kWh. Tutaj tych kilowatogodzin mamy 77 i teoretycznie zasięg, który pozwoli nam przejechać 450 km. Nie, <laughs> zasięg, ale taki prawdziwy, realny, to jest przy takich temperaturach, jakie mamy w tym momencie, to jest około 330 do 360 km. Tak wskazuje moje doświadczenie, bo już ten samochód parę razy ładowałem. O zaletach tego auta, o wadach oraz o tym, co dość ważne i istotne, to znaczy o tym, że narzekanie działa i że warto narzekać i że czasem warto napisać komentarz w internecie albo wyzłośliwić się na temat jakiegoś samochodu. O tym wszystkim oczywiście też Państwu opowiem. Ale najpierw popatrzmy sobie na to, jak ten samochód został zaprojektowany, bo uważam, że tutaj jest no przynajmniej takie 70% sukcesu, jeżeli chodzi o to auto. I nie wiem jak u Państwa, ale u mnie pierwsze wrażenie było takie, ha, Golfa zrobili. Zrobili takiego Golfa, jakiego Volkswagen powinien zrobić zamiast tej ósemki, która jest trochę pokraką. Natomiast to jest Może nie tak bardzo charakterystyczny jak w przypadku Volkswagena Golfa słupek C, ale jest taki wyraźny. I oprócz tego linia tego samochodu jest taka, powiedziałbym, dość kompaktowa, prawda? To nie wygląda jak SUV, nie wygląda jak crossover. Wygląda jak takie zwykłe, zwykłe auto z segmentu C. No na B jest może trochę zbyt pękaty. Ale guzik prawda, to nie jest mały samochód. I on, jeżeli chodzi o jakieś próby porównania go do Golfa czy do Forda Focusa, do jakichś takich popularnych kompaktów, które nie są w wersji kombi, no to moim zdaniem on trochę przegrywa. On trochę wygrywa. Tego tutaj niekoniecznie to widać, a to jest kawał samochodu. On ma 4 metry i 60 centymetrów długości. I on bardzo dużo zyskuje, jak stoi na parkingu w otoczeniu innych samochodów, dlatego że teraz to wygląda jak taki, no taki zwykły kompakt, nie? Taki futurystyczny trochę. Zaraz zresztą popatrzymy na te detale, ale <laughs> jak postawimy to właśnie w otoczeniu innych samochodów, no to wtedy okazuje się, że mamy tutaj do czynienia z samochodem tak naprawdę dużo większym. Czyli jest to trochę przeskalowana klasa C, segment aut kompaktowych. Jest to zdecydowanie większe i też obszerniejsze w środku. Sporo ciekawych detali. Tutaj tak naprawdę można by było na ten samochód gapić się i gapić i przypatrywać. Dzieje się tutaj. Światła awaryjne i postojowe. Mnie się to podoba. Ale wczoraj usłyszałem, naprawdę ci się to podoba? To jest postarane. To się nie musi wszystkim podobać. Te światła migają tutaj na kamerze, <laughs> tak, to jest kwestia odświeżania, ale tak naprawdę one tak nie migają, świecą cały czas. Prosta rzecz, prawda? Trochę blachy, trochę plastiku, trochę plastiku, trochę plastiku, gdzieś tutaj to porozdzielane. Bardzo prosta forma, nieprzesadnie skomplikowana, a efekt na moje poczucie estetyki jest wow. To są dziewiętnastki. I one w tej bryle trochę znikają. Widać, że to jest na dużym kole, ale tak raczej stawiałbym na osiemnastkę. Jest to dziewiętnastka. I to jest zimówka, sporo gumy. Mieliśmy to chyba na 20-calowym kole też przynajmniej raz, dlatego że to nie jest pierwszy raz, kiedy ten samochód jest na testach. Myślę, że to już trzeci albo czwarty raz jest u nas. Oczywiście różne wersje były. To jest najciekawsza, bo jest najtańsza. To jest wersja Dynamic, czyli początek cennika. No tyle tylko, że większy akumulator, więc ten początek zaczyna się od 230. To jest moja ładowarka, którą ze sobą wożę przy okazji jakiegoś następnego testu samochodu elektrycznego. O niej Państwu opowiem więcej, bo ja z niej po prostu korzystam. To jest polski Green Cell i to się z jednej strony podłącza do gniazdka siłowego w garażu na przykład moim, albo u mojego brata, albo u moich rodziców, a to się wkłada do samochodu i to się ładuje. Jeżeli chodzi o bagażnik, nie jest on zbyt wielki, ale tutaj i tutaj jest jeszcze taka Dodatkowa przestrzeń. Nie jest on zbyt wielki, ale to też taka cecha charakterystyczna, którą mam nadzieję, że zaraz uda się jakoś wychwycić, że tutaj dość wysoko się siedzi. To znaczy widać, że tutaj ta podłoga jest bardzo gruba. Jest w tym samochodzie jedna rzecz, której strasznie nie lubię, bardzo nie lubię i którą naprawdę bardzo szybko bym zmienił. To są tak naprawdę dwie rzeczy. Pierwsza dotyczy tego małego przycisku, który teoretycznie powinniśmy gdzieś tutaj dotknąć palcem, żeby w momencie, kiedy mamy kluczyk w kieszeni, auto nam się zamknęło albo otworzyło. Problem jest taki, że to, zwłaszcza jak pada deszcz, trochę nie działa i złapałem się na tym, że jeżdżąc tym samochodem, ja po prostu ten kluczyk już za każdym razem wyciągam, dlatego że nie mam ochoty się z tym szarpać, a i tak muszę się z tym szarpać, dlatego że te klamki to jest wymysł szatana. To znaczy, trzeba było zrobić coś innego, albo żeby te klamki się same wysuwały, albo żeby się same chowały. Natomiast tutaj jakby jest to zbyt skomplikowane. Ja rozumiem, że to fajnie wygląda. Dla dzieci jest to nie do ogarnięcia, ani za pierwszym, ani za siódmym razem. I jak podchodzę do tego samochodu z siatami, z zakupami i jeszcze na przykład z dzieckiem i mam oczy dookoła głowy, to tutaj naprawdę zdarza się, że jakieś ciepłe słowo pod adresem tego, kto to wymyślił, z moich ust pod nosem padnie. Cichutko, ale mimo wszystko te klamki bym naprawdę podziękował im. Do bagażnika zajrzyjmy. Z przodu tak. A, ostatnio się przyglądamy tym różnym uszczelnieniom spoin. Proszę zobaczyć, jak to tutaj elegancko wygląda. No? Robot kładł, ładnie kładł. Ładnie, ładnie. Zaraz tu wrócę z miernikiem. Czy tu coś jest? Jest. Schowek. Instalacja elektryczna, ale ta niskoprądowa. Akumulator wcale nie trakcyjny, zwykły. I co my tutaj jeszcze mamy? Jeden płyn chłodzący i drugi płyn chłodzący. Ten płyn chłodzący wygląda na bardzo drogi. I on jest bardzo drogi. Jest ocynkowany. Proszę bardzo. Stal ocynkowana. Stal ocynkowana. Stal ocynkowana. Maska jest aluminiowa.
Tego się nie spodziewałem, jeżeli mam być szczery. To, co jest fajne i to, czego się nie spodziewamy, patrząc na to auto tak na zewnątrz, kiedy nie jesteśmy w stanie złapać jego proporcji i wyobrazić sobie tego, że to ma 4 metry i 60 cm długości. Fajne jest to, że w tym samochodzie jest sporo miejsca z tyłu. Tu jest naprawdę bardzo dużo miejsca, zarówno nad głową, jak i na łokcie, też na nogi, ale dobrze by było jeździć boso, dlatego że ja na przykład swoich stóp nie jestem w stanie jakoś tak wygodnie wsadzić pod fotel, który jest przede mną. No to jest fotel, moje ustawienie, może trochę powinien być bardziej do przodu, ale mimo wszystko jest tutaj naprawdę sporo miejsca i dzieciaki również nie narzekają, to znaczy mają tutaj dużo przestrzeni, więc jak najbardziej jest to wskazane i pożądane. Jest tutaj jak najbardziej ok. Jestem bardzo ciekawy, ile osób do tej pory, czyli po obejrzeniu takiej uczciwej połowy materiału, który dla Państwa przygotowałem, zdążyła napisać w komentarzu 200 tam ileś tysięcy złotych człowieku Tesla. Oczywiście, że Tesla. Oczywiście, że Tesla zgarnia ostatnio absolutnie wszystko, ale wydaje mi się, że to jest dość dobra alternatywa, dość ciekawa alternatywa, jeżeli ktoś Tesli nie chce. Bardzo przyzwoicie zrobione. Plastik, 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 plastik. Ale taki fajny, porządny. Trochę pomieszanych materiałów. Fotel kierowcy w najtańszej wersji wygląda w ten sposób. Moim zdaniem jest wygodny. Tutaj mamy jakieś przeszycie, które sugerowałoby, że ten element został potraktowany jakąś nitką. Ale to chyba też jest wtryskarki, tak jak w MG. Te materiały są wystarczająco dobrej jakości, tak? Nie mamy tutaj takiego poczucia, że siedzimy w czymś tanim, kiepsko zrobionym. Jest jak najbardziej ok. W momencie, kiedy nie mamy plusa po stacyjce, to to wszystko jest wygaszone. Co ciekawe, nie znajdziemy tutaj nigdzie logo Hyundai'a, tylko logo Ioniqa. To są te cztery kropki. Idziemy dalej. Teraz nam się wszystko podświetliło na kierownicy, jak mamy plus po stacyjce. Tutaj mamy ciszej, głośniej, tutaj mamy zmianę stacji radiowej na przykład pozaprogramowanych w ten sposób. Jeżeli chcemy, żeby leciało po kolei, to przytrzymujemy. Obsługa głosowa. Zrób cieplej.
Przepraszam, niestety nie zrozumiałem.
Pomoc.
Oto kilka dostępnych poleceń. Na tym ekranie nie ma funkcji rozpoznawania głosu.
Radio multimedia i ewentualnie do zmiany. Czyli tutaj sobie nie pogadamy z tym. To jeszcze raz. Włącz proszę Polskie Radio, program drugi.
Powtórz proszę ostatnie polecenie.
Włącz stację Polskie Radio dwójka.
Przepraszam, nie zrozumiałem. Powiedz polecenia, aby wyświetlić polecenia.
Włącz stację Polskie Radio dwójka w radiu.
Znaleziono dwa wyników wyszukiwania. Której stacji chcesz posłuchać?
Dwójki.
Przepraszam, nie zrozumiałem. Podaj proszę numer wiersza.
1.
Odbieranie Polskie Radio Dwójka w toku.
Tak naprawdę nie chciałem toku, tylko chciałem Polskie Radio, program drugi. No ale dobra, niech będzie, że to jakoś tam działa. Tutaj mamy przyciski do obsługi tego wyświetlacza. Tak jak nie przepadam za dwoma ekranami w ramce, tak tutaj mam wrażenie, że to jest całkiem niezłe. Co ciekawe, one nie są na tej samej wysokości, proszę zobaczyć. Ten jest trochę niżej, ten jest trochę wyżej, tak jakby był trochę większy, ale nie jest trochę większy, są bardzo podobne. Natomiast są na różnej wysokości i jest to na pewno zabieg, który czemuś ma służyć. Zaraz się tym samochodem przejedziemy, zaraz i tak jak Państwo widzą, on jest naładowany w 90%. Jak go wczoraj przy -2 odpiąłem z ładowarki, to miał 350 km zasięgu, przejechałem nim około 20 km i ma 356. To jest strasznie miłe, jak coś takiego się dzieje. Na jednej rzeczy się złapałem, że obsługa tego ekranu dotykowego nie jest dla mnie wygodna. Ja mam bardzo długie ręce i ogromne łapy, a mimo wszystko ledwo dosięgam, żeby tutaj w trakcie jazdy coś nacisnąć i nie jestem w stanie tego zrobić bez odrywania pleców przy prawidłowej pozycji za kierownicą. Nie jestem w stanie tego zrobić bez odrywania pleców od fotela. Trochę dziwne, natomiast o. Nawigacja, przycisk do obsługi multimediów. Tutaj do strojenia kamery. No tutaj w tym wypadku mamy do czynienia z jedną kamerą. No i różne rzeczy do poustawiania. Tak to wygląda. I tu jeszcze jedna ważna rzecz. Tutaj nie ma tunelu środkowego. Jest tutaj schowek. W tym schowku, czy raczej na dole, są porty do ładowania. Tutaj też jest taka duża półka. Natomiast tu jest przestrzeń. Jeżeli ktoś na przykład lubi sobie jeździć z <laughs> autostradą z nogą w ten sposób, to tutaj ma taką możliwość. Jeżeli chciałby w trakcie jazdy przejść na przykład z fotela kierowcy na fotel pasażera, to również jest to możliwe. Oczywiście nie jest to wskazane. Przejedźmy się, przejedźmy się, przejedźmy się, przejedźmy się kawałek. Jak na razie mamy jednego poważnego minusa. Zanim uruchomiłem silnik i zanim wyjechałem na drogę. Ten poważny minus to są klamki. Dołożę jeszcze jedną rzecz. W poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek, w poniedziałek byłem po dwóch czy trzech takich marnych nocach. Krótko spałem, dużo pracy i byłem potwornie zmęczony. Wsiadłem do tego samochodu i jedyne, o czym marzyłem, to to, żeby zaczęło lecieć ciepłe powietrze w miarę szybko. I Nie leciało. To znaczy musiałem pokonać jakąś trasę, dojechałem na miejsce i cały czas miałem zimne, chłodne, lodowate powietrze z nawietrzników. Mimo tutaj robienia absolutnie wszystkiego, czyli dawania suwaków na górę, temperatura na maksa, nawiew na maksa, nic, zimne powietrze. Co się okazało? To się zablokowało, to po prostu nie chciało działać, w jakiś sposób nie aktywowała się funkcja dajmy ogrzewanie. Ona się aktywowała dopiero kiedy wysiadłem z samochodu, zamknąłem auto, poszedłem załatwić swoją sprawę, wróciłem, uruchomiłem samochód i wtedy ogrzewanie już normalnie działało. Nie wiem, czy u Państwa, jeżeli mają Państwo takie samochody, też coś takiego się zdarza. Od czasu do czasu tutaj się raz zdarzyło, raz i nie powtórzyło się to. No ale nie sposób też powiedzieć o ogromnych plusach tego auta. To znaczy dla mnie największym plusem tego samochodu jest to, jak on został zaprojektowany na zewnątrz, bo on mi się bardzo podoba, i jak został zaprojektowany w kabinie, bo to wnętrze również mi się podoba. Podoba mi się to, jak w tym samochodzie siedzę, podoba mi się to, ile jest przestrzeni dookoła. Też to, że on jest taki w nieoczywisty sposób duży, to znaczy jak tak sobie stoi sam, to on wygląda na niewielki, natomiast na taki zwykły, normalny, na takiego kompakta 430, 440, natomiast w momencie, kiedy postawimy go obok jakiegoś innego samochodu, to okazuje się, że to jest naprawdę duże auto. Natomiast nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę na jedną rzecz. Już tak sobie jadę i gadam dłuższą chwilę i jak do tej pory nie mieliśmy jeszcze, jadę tą samą trasą, którą jeżdżę zazwyczaj, a jak do tej pory nie mieliśmy jeszcze żadnej przypominajki o tym, że coś robię źle, albo że jadę za bardzo środkiem, albo nie środkiem. Zaraz do tego dojdę, ale jeszcze o jednej rzeczy chcę Państwu powiedzieć. To jest ta wersja, która ma 230 koni i ma napęd na tył i ma dużą baterię. To jest samochód, który waży prawie 2 tony. To waży prawie 2000 kg. To jest naprawdę ciężka fura i trochę to czuć. Jeżeli chodzi o przyspieszanie, jeżeli chodzi o komfort, o wygodę, to myślę, że tutaj jest to na dość wysokim poziomie. Na pewno jest to bez porównania lepsze niż Cupra Born czy Volkswagen ID3. Jedyna rzecz, której mi trochę brakuje, i to będzie trochę niesprawiedliwe dla tego Hyundai'a, ale no jeździłem, no przecież nagrałem tym MG4 elektrycznym i tam było coś w rodzaju takiej lekkości, to znaczy tamten samochód tak leciusieńko jeździł, tak fajnie przyspieszał, tak fajnie hamował, taki był lekki. Natomiast tutaj czujemy ten nadmiar masy, czujemy, że to waży 2 tony, jednocześnie nie jest zbyt duże. Daje radę ta platforma podłogowa, daje radę to zawieszenie. Natomiast czujemy, że jedziemy ciężkim samochodem. I przechodzimy do tego, co jest absolutnie najważniejsze. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, jeżeli nie, no to postaram się na przykład gdzieś tutaj wkleić Link do testu z Ioniqiem 6. Ja tam potwornie narzekałem na to, że nie jestem w stanie z tego samochodu korzystać, dlatego że on cały czas czegoś ode mnie chce. To znaczy po uruchomieniu auta muszę wyłączyć najpierw system, który odpowiada za rozpoznawanie znaków drogowych, dlatego że on mnie cały czas próbuje męczyć, zamęczać i tak dalej, i tak dalej, a nie zawsze wie, z jaką prędkością powinienem jechać, dlatego że część danych jest zbierana ze znaków, ale część danych nie jest aktualizowana w momencie, kiedy jest odwołanie tej prędkości, a część danych jest pobierana z nawigacji prawdopodobnie. I czasem robi się tutaj taki miszmasz, że mogę jechać 50, a samochód pokazuje, że mogę jechać na przykład 90, tak? Albo odwrotnie, że mogę jechać 90, a samochód pokazuje, że mogę jechać 50. Co się działo w Ioniqu 6? Ioniq 6 ciągłym dzwonieniem przypominał, że jadę za szybko, nawet wtedy, kiedy nie jechałem. Ciągle interweniował, jeżeli chodzi o tego asystenta utrzymania pasa ruchu. To samo było we wszystkich Hyundaiach, które testowałem przez ostatnie 2 lata. To samo było przecież w i10 i to samo było w Ioniqu 5, z którym mam przecież kontakt po raz trzeci czy czwarty, czy może nawet piąty przez ostatnie 2 lata, czy od momentu, kiedy ten samochód pojawił się w polskiej dystrybucji. Bo tak jak mówię, to nie jest pierwszy test. Jedziemy sobie, proszę Państwa, tak dłuższą chwilę i ten samochód nie przeszkadza mi w niczym. On tak normalnie jedzie. Zniknęła jego największa wada, to o czym żeśmy rozmawiali tyle przy Ioniqu 6. Pierwsza rzecz, został przekalibrowany i w końcu działa normalnie na takich drogach, na których nie ma wymalowanych pasów i na drogach, które nie są autostradą. Został przekalibrowany system rozpoznawania pasa ruchu i utrzymania toru jazdy. Nawet zadzwoniłem dzisiaj do Hyundai'a, żeby wypytać trochę, dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. W Hyundai'u nie wiedzą, ale wiedzą, że tutaj są bardzo często aktualizacje robione i że po prostu narzekanie działa. To znaczy Hyundai, tak samo zresztą jak wszystkie inne firmy, podejrzewam, zbiera informacje od klientów w salonach w formie jakichś ankiet zapewne, ale też założę się, że czyta komentarze, Państwa komentarze pod niektórymi filmami. I w tym wypadku mamy dowód na to, że to narzekanie działa, że punktowanie tego, że ten system może być niebezpieczny, że nie raz i nie dwa razy zdarzyło się tak, że próbował mnie na czołowe zdarzenie wypchnąć tylko i wyłącznie dlatego, że jechałem drogą taka jak ta, czyli drogą, na której nie ma wymalowanych pasów. Opowiadanie o tym wszystkim, plus Państwa komentarze, też było sporo, w których dzielili się Państwo swoim doświadczeniem, to wszystko działa. To wszystko zadziałało w ten sposób, że ten samochód dostał aktualizację. Ta aktualizacja dotyczy po pierwsze tego trybu utrzymania toru jazdy, czyli da się już normalnie tym samochodem jechać, nie szarpie kierownicą, a nie próbuje nas ciągle na środek tej jezdni, na której nie ma pasów wymalowanych, ściągnąć. A druga rzecz jest taka, że nie piszczy, kiedy prędkość, z którą jedziemy, niekoniecznie odpowiada tej, która w tym momencie pojawiła się na znaku, bądź jest zapisana gdzieś w pamięci urządzenia, bądź została przez niego skojarzona, że tutaj powinniśmy jechać z taką i z taką prędkością. Dwie bardzo ważne poprawki. Ja w tym samochodzie w końcu czuję się dobrze, w końcu nie muszę zaczynać jazdy od tego, żeby wyłączyć rzeczy, które potwornie mi przeszkadzają i moim zdaniem są trochę niebezpieczne. Brawo Hyundai, fantastyczna sprawa. Na tym kończymy. Państwa zachęcam do narzekania na absolutnie wszystko, dlatego że jak Państwo widzą, to działa. I cóż, kłaniam się pięknie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.